Cześć, tutaj Piotr Kuć, witam Cię na moim kanale i w tym filmiku chcę Ci powiedzieć o tym, jak możesz walczyć ze swoimi przekonaniami. Każdy z nas ma jakieś przekonania i są to niestety w większości przypadków przekonania negatywne, które nas dołują, demotywują, a tak naprawdę nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że można je zmienić. Pomysł na nagranie tego filmiku wziął mi się po tym, jak wróciłem ponownie do książki Jima Kwika Mózg bez ograniczeń i właśnie przy okazji świetna książka, polecam serdecznie. I właśnie w tej książce on daje trzy kroki, które pozwolą zmienić Twoje przekonanie. Ponieważ przekonania wzięły się przeważnie u nas ze szkoły, jak na przykład, nie wiem, byłeś przy tablicy, coś Ci się nie udało i nauczycielka <laughs> powiedziała: siadaj pała, jesteś głupi, czy coś w tym rodzaju, do czego się nie nadajesz, albo jakieś takie inne drobne niepowodzenia z przeszłości zbudowały w nas właśnie takie negatywne przekonania o nas samych. I właśnie według tych trzech kroków, które są opisane w tej książce, powinieneś sobie poradzić ze zmianą, czy przynajmniej zaczęciu zmiany swoich przekonań. Więc krokiem pierwszym jest nazwij to ograniczające przekonanie. Czyli jeżeli przykładowo uważasz, że nie możesz osiągać celów, to powiedz to, dlaczego tak jest, bo na przykład w przyszłości mi się nie udawało osiągać celów, więc albo nie jestem mądry, tak? Po prostu nazwij to. I to jest ważne, żeby po pierwsze to powiedzieć, żeby sobie to uświadomić. Kolejnym krokiem jest, czy to jest fakt, czy to jest opinia. Bo przeważnie przekonania są tylko opiniami i to cudzych ludzi, a nie <laughs> naszych, tak? Więc właśnie ktoś ci powiedział, ty jesteś głupi w szkole, na przykład siadaj, tak, pała, nic z ciebie nie wyrośnie, to często nauczyciele mówili. I jeżeli właśnie to jest czyjaś opinia, to ty możesz to skonfrontować z faktami. Czy na przykład faktycznie nie potrafię realizować celów? Jeżeli tak, okej, możesz sobie wtedy powiedzieć, dobra, wcześniej nie udało mi się zrealizować jakiegoś celu czy celów, ale teraz jestem mądrzejszy, jestem bardziej doświadczony i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu daj sobie argumenty do tego, że możesz podważyć tą opinię, czy nawet ten fakt, który miał miejsce, ale ty już nie jesteś tą samą osobą, bo jesteś lepszym ty niż byłeś wczoraj, czy kiedyś tam, kiedy próbowałeś osiągnąć ten cel. I krok trzeci, stwórz nowe przekonanie. Czyli jeżeli właśnie uważasz, że <laughs> jesteś głupi, bo ktoś ci tam kiedyś tak powiedział, to teraz stwórz przekonanie, że nie, jestem mądry, wiem co mam robić, osiągam sukcesy i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, jakie jest to przekonanie. Więc stwórz je i powtarzaj je sobie często, często, aż ci to się zakorzeni na mocno. I jeszcze czwarty taki, myślę, bardzo ważny, ale trochę zabawny Ale ważny tip, czyli nazwij to swoje stare przekonanie w jakiś śmieszny sposób. <laughs> Ja na przykład sobie <laughs> nazywałem niektóre przekonania Borat, tak? <laughs> Czyli słynny aktor, postać filmowa z komedii, więc myślę, że wszyscy kojarzą. I właśnie dzięki temu, że ty tak nazwiesz sobie to zabawnie, to będzie powodować, że nie będziesz podchodzić do tego przekonania w taki bardzo poważny sposób. To ci właśnie pomoże zmienić to przekonanie. Także to by było na tyle w tym filmiku ode mnie. Daj mi znać, czy zastosujesz to, czy masz problemy ze swoimi przekonaniami, czy może już je przerobiłeś, przerobiłaś w przeszłości i teraz już nie masz takich problemów. Udostępnij ten filmik, jeżeli uważasz, że może się komuś przydać. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. I jeżeli chcesz wiedzieć, co się dzieje u mnie na moich pozostałych social mediach, to jak zawsze linki będą w opisie do tego nagrania. Także to by było na tyle teraz. Dzięki, pozdrawiam, hej!